W takim razie zaczynamy.
Ła! A, stop! Stop! Siema, z tej strony Dawid Malczyński. W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że pójdę zrobić sobie nowy tatuaż. Wy zobaczycie dopiero ten tatuaż na samym końcu odcinka, a jeżeli chcecie, żebyśmy zrobili taki odcinek tatuaż w ciemno z całą ekipą Malczyńskich, to zostawcie teraz łapkę w górę i napiszcie w komentarzu: Malczyńscy, dawajcie nowy tatuaż, a przypniemy wam serduszko i na pewno nagramy taki film. Dzień dobry, ja chciałem zrobić nowy tatuaż.
To bardzo dobrze pan trafił.
Adi?
Seba?
Siemanko!
Siemanko.
Słuchaj, no nową dziarkę chciałem, nowy tatuaż.
No tatuaż nie ma sprawy, zrobimy ci go za jedyne pięćdziesiąt tysięcy lajków.
pięćdziesiąt tysięcy lajków?
I robię mu tatuaż, ja mu robię tatuaż.
Słyszeliście to? Ale ja nie wiem, czy damy dzisiaj radę to wbić, a kto mi zrobi ten tatuaż?
Kurde, chyba nie.
Kto mi, kto mi go zrobi? Ty?
Ja ci go zrobię.
A ty kiedykolwiek kogoś tatuowałeś?
No, no nie, ale to będzie mój pierwszy raz, ale myślę, że mi się uda.
No, no dobra, to chodźmy.
To chodźmy. To co? Jesteś gotowy?
Yy, nie.
W takim razie zaczynamy.
Ła! A, stop! Stop! Nie jestem gotowy!
Spoko, spoko. Już kończymy, już kończymy, już kończymy!
Ła! Adi! Adi, przestań! Stop! Ła, dobra, koniec, koniec, koniec!
Eee, dobra, dobra, wiesz co? Ja jednak chyba nie dam rady tego zrobić, ale może zrobi to ktoś, kto się na tym zna, co?
Dobra, dobra, jakiś profesjonalista. Dobra, ła!
Słuchajcie, mi się jednak nie chce robić tej dziary, także wziąłem profesjonalistę Radka, e, który ją wykona.
Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w R D K Tattoo, czyli z nasz, u naszego zaprzyjaźnionego e, tatuatora. Co walkę e, wykonujemy tatuaż. Także dzisiaj przyszedłem do Radka zrobić czwarty tatuaż, ponieważ miałem cztery walki. E, Radziu, co wymyśliłeś na dzisiaj?
Mam przygotowany dość e, ciekawy projekt. Jest to duży tatuaż, także myślę, że posiedzimy z dziesięć godzin co najmniej.
O, jak zawsze.
Ja bym, ja bym go zrobił w pięć minut, tak jak ten.
Tak.
No, całkiem możliwe. Także myślę, że myślę, że będzie ciężko, ale wierzę, że, że damy radę i z efektu każdy będzie
Ale co? Damy radę?
Damy radę!
zadowolony.
Powiem tak, tutaj mamy smoka, który trzyma w zębach skorpiona i to wszystko jedzie, to wszystko jedzie na tygrysie. I obok tego jest Boxdel w jego M dwa.
A jaka reakcja jest Isamu taty na tego Boxdela?
Także... I tutaj widzę nawet e, za nimi Rafonix biegnie ze starym na plecach.
I G P S też jest?
<laughs> Jest wszystko, także ta dziara będzie naprawdę konkretna. Jeszcze tutaj dorysujemy Magicala i obok y, Kruszwila y, z kamerzystą i naprawdę dziara będzie no najlepsza w Polsce, mówię wam. Na efekt końcowy poczekajcie do końca odcinka.
Trzy lata.
To co? Jesteś gotów? Zaczynamy?
Teraz już tak.
No to lecimy.
Zaczynaliśmy, było ciemno. Teraz też już słońce zachodzi i również za chwileczkę będzie ciemno. Słuchajcie, to jest nowy członek ekipy, tak zwany Martwy Zdzichu. Zdzichu, przywitaj się ze wszystkimi.
Zdzichu jest nieśmiały przed kamerami jeszcze, ale to się zmieni, słuchajcie. Chodźmy sprawdzić do Dawida, jak to tutaj wygląda, bo chyba chłopaki już kończą. Jak to wygląda?
U, już za moment kończymy. Naprawdę cieszę się, bo jestem już zmęczony, jestem padnięty. Chcę wam zaprezentować moją e, finalną wersję mojej dziary. Iść do domu spać.
No właśnie skończyliśmy, także niedługo pochwalimy się efektem końcowym.
O!
Nareszcie!
Tak, tu widzę kawkę masz zrobioną w kubeczku.
Co mam?
Kaweczkę, kawusie.
Tak, proszę bardzo.
Można łyka wziąć? A, dziękuję.
Ale to nie jest G B S!
<laughs> Jest godzina piętnasta dwadzieścia trzy, zaczęliśmy o ósmej, czyli prawie osiem godzin, siedem i pół godziny, ale skończyliśmy, znaczy oni skończyli, ja bym to zrobił dwa razy szybciej.
O.
O.
Sesja była długa, ale Dawid jak zwykle dał radę.
<laughs> A teraz tak, przed chwilą widzieliście rezultat, widzieliście też moje wszystkie tatuaże. Jeżeli wam się podobają i chcielibyście zrobić sobie tatuaż u Radka, to zapraszam na jego Instagrama, macie pierwszy link w opisie. Przypomnę tylko, że jest to miasto Wrocław, ale można przyjechać z całej Polski do Radzia, spokojnie, jest dużo terminów, także naprawdę polecam i dziękuję.
Tak ładnie.
E, dzięki jeszcze raz za dziarę. A wy czekajcie, bo już za niedługo, już za chwileczkę nowy odcinek tatuażu w ciemno. Będziemy sobie robić tatuaże z całą ekipą Malczyńskich, jak zwykle u Radka. No i co, dzięki i widzimy się w kolejnym odcinku.
Pozdro.
Pozdro!